Mili Państwo, idę na spacerek, jest godzina szesnasta. Idę na spacerek, co by ewentualnie dla zdrówka, bo rehabilitacja się skończyła. Także idę trochę coś sfotografować. Tu musimy pójść, no dobra, tędy pójdziemy. Na górę Szymona nie idę, bo mogę się zmęczyć i nic z tego nie mieć. Tafla lodu jest na bajorze. Kaczki się tutaj grupują. Oj, sporo jest, że hej, hej, hej. Dobra, idziemy tutaj. Ten kaczor się myje. Słychać startujące samoloty z Okęcia. No nie złapiemy, chmury jest łap, także nie widać. Ludzi nie ma, samochodów prawie nie ma, no tam gdzieniegdzie są jakieś ludziska. Stawy tam dalej, w stronę nasypu kolejowego, Żabieńca.
Muszę taki jakiś patek zrobić taki, co by mieć na tak zwane, mówią, selfie, tak? Kupować dwieście złotych, to przecież to jest szaleństwo. To trzeba coś pomyśleć. Udało mi, udało mi się radiotelefon, który kupiłem tydzień temu. W niedzielę rozmawiałem z gościem. Ustaliłem cenę na dwieście złotych plus przesyłka. Miało w poniedziałek wysłać. Wysłał dopiero we wtorek i przy okazji mnie oszukał. Umowa jest zawsze umową. Wszędzie, gdziekolwiek. No fakt, że nie ma na papierze. Ale ja pisałem es em es. Wedle umowy dwieście złotych plus koszty przesyłki. Koszty przesyłki i pobrania dwadzieścia pięć złotych pięćdziesiąt groszy. Czyli dwieście dwadzieścia pięć. A przyszło do odbioru dwieście czterdzieści pięć. Jak mu zwróciłem uwagę, to powiedział, że pobranie kosztowało dwadzieścia złotych. Szlak by trafił takich. No macie tu, leci podmiejska chyba. Tak, podmiejski leci. W każdym bądź razie takie nieeleganckie zachowanie jest, co po niektórych ludzi. Jak mu zwróciłem uwagę, powiedziałem, że napiszę na forum, znaczy się do giełdy, w której to nabyłem. On mnie obsmaruje, on mnie, co ja do niego wypisywałem. Przejrzałem, co ja wypisywałem, dane mu podawałem i zapraszałem go na YouTube. I nic więcej. A, i napisałem, nie bądź pan tym, co koń nosi pod brzuchem. No, dla niego to była obraza wielka. W internecie znalazłem, kto to jest. Nie ma co mówić, słuchajcie. Pan jakiś naukowiec, kurczę, pieczone. I koło siedemdziesiątki. Czyli, czyli, czyli tamte czasy nauczony za tamtych, jak to się mówi, już nie chcę głośno mówić politycznie, domyślacie się. Także machnąłem ręką, bo on mi powiedział, że coś jest, nie kontaktuje, coś nie tego. Zadzwoniłem do firmy, w której było kupowane. No już numerów nie było, ale dogadałem się z właścicielem. Też znajoma osoba jest u mnie na Facebooku. No powiedział mi, że najprawdopodobniej driver, bo końcówki tak szybko nie lecą, mówi drivery w tych modelach. Okazało się dzisiaj, że rozebrałem. Słuchajcie, no leci następny, patrzcie.
Pod odwrotną stronę coś tam pewnie widać, że coś tam nie kontaktuje. I jest taka jak gdyby poprzeczka na dwie śrubeczki malutkie po jednej, po drugiej stronie, a w środku są te dwa tranzystory mocy. Ze starej karty bankom, bankowej <clears throat> obciąłem, nie wiem ile, osiem milimetrów, na szerokość pięć milimetrów, podstawiłem pod to, docisnąłem, działa elegancko. Czyli pewnie gdzieś na lucie, na czym, no trudno mi powiedzieć. Działa elegancko, moc jest, wszystko cacy. Machnąłem ręką, bo jest takie stare powiedzenie. Wiecie jakie. Z tym dwa razy tracisz. Jest takie powiedzenie. Kto wie z was, mili państwo, to też się uśmieje. Machnąłem ręką i tyle. Nie ma co. Trudno, dwadzieścia złotych przeżyję jakoś. No ale kto jest M, to całe życie będzie M. Dlatego chcę ostrzeżenie dać na, na giełdzie, bez nazwiska, bez jakichkolwiek śladów. Numer tylko, numer handlowy tak zwany podany. I po tym niech sobie każdy zaglądnie, kto to jest, co i jak i tyle. I żeby nie kupowali od niego. I tyle. O, tam kaczuchy. To, to trochę taki dłuższy film, bo te krótkie jak robię, słuchajcie, to YouTube, nie znam się aż na tyle, potrafi zabrać i przerzucić na, na shorty, jakieś tam inne i tym podobne. Dobra, na razie wyłączam.